W tym odcinku pokażę wam trzy nowe potężne itemy, które weszły wraz z eventem szkolnym na moim serwerze n jeden m c kropka p l. Są one tak rzadkie, że posiada je zaledwie kilka osób. Moi drodzy, także czas zacząć to testowanie. Dokładnie. Mamy jeszcze przygotowane dzisiaj Ender Chesta, w którym są mega mocne itemy. Zaczniemy sobie tutaj od skrzynek. My zaczniemy od skrzynek, bo to, co mamy tutaj więcej, to o tym zaraz. Pierw zabierzemy się za otwarcie skrzynek. Zobaczymy, jak nam dopisze szczęście. Czy nam dopisze szczęście, czy dzisiaj będzie porządny odcinek, czy dzisiaj będzie <clears throat> Yy, średnio. Mamy dzisiaj tak, yy, cztery epickie, dwa N jeden i osiem kluczy szkolnych. Więc jestem ciekawy, co nam tutaj drobnie, bo są tutaj mega mocne trzy nowe itemki. Ale o tym zaraz. Żeby nie przedłużać, zacznijmy z tym otwieraniem skrzynek. Musi być passa, dobra. Cztery epickie, zacznijmy cztery epickie. Dobra, dobra, dobra. Oj, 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 oj. No dobra. Ja pierdziu, ej, dobra, nie sypło jakoś ładnie. Ej, klata dobra, klata dobrze sypła, ale epickie to epickie. My czekamy na te szkolne. Ale zanim szkolne, otwórzmy jeszcze jeden szybko, więc co nam tutaj dropnie? Tu nam może dropnąć tornister lub skrzynia dusz najlepiej, fajnie by było. Także co? Zobaczymy jak passa, zobaczymy jak passa, zobaczymy jak passa. Błagam, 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 błagam. I, i, i. Nie, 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 leć, leć, leć. Oh shit. <gasps> O, tak, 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 tak. Cholera, jasna łaska losu. To jeszcze jedna. <laughs> Nie gadaj, no. Nie, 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 łyby. <laughs> No, widzowie, szykuje się dzisiaj dobry odcinek. Dobra, lecimy. No, błagam, eventówka jakaś. No daj tam eventówkę. No, ej, ej, no, leć, leć, leć. Nie. <laughs> Będę strzelał i otwieramy po prostu od razu. Yy, klata. Aj, dobra, yy, teraz dropnie eventówka. Aj, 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 aj. Monetka. O, dobra, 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 dobra. <laughs> Kolejne, kolejne, yy, linijka. No, blisko. <laughs> Yy, łaska losu. O, bumarcie! Ej, dobra, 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 dobra. Budki i teraz yy, łuk. I główka. <clears throat> To będzie ciekawy odcinek. Passa dzisiaj nie napisała, ale mamy obumarcie. Obumarcie mamy, okej? Także napiszcie swoje niki, dlaczego wy powinniście wygrać i po dwudziestu czterech godzinach w przypiętym komentarzu będą wyniki. Także macie szansę wygrać obumarcie. A my przejdźmy do tego, co, na czym nam dzisiaj najbardziej zależy. Spójrzcie na to. Mamy cały secik czterdzieści są przygotowane, więc co sobie załóżmy? Pyk, pyk, pyk. Już przygotowany taki perfekcyjny, patrzcie. Tutaj łakomczuch, obsydianowa i szybkość. Mieczyk to samo, ogłuszenie. Czajcie to? Mamy sobie tutaj koksiki przygotowane, żeby nie zamulać. I mamy tak, obumarcie, które sobie najpierw założymy. Obumarcie sobie nałóżmy. Pyk, pyk, pyk. Dzień dobry. Chciałem już kowadło, ale nie. Mamy nauczkę. W kowadle tego nie robimy. Kowadło, pyk i obumarcie. I mamy tutaj pięć procent szans na nałożenie efektu Withering dwa na piętnaście sekund. To jest tak O P, że to jest hit. Dobra, to co mamy nałożone. Łuk łobuza również jest mega O P, bo daje speeda dwa na piętnaście sekund oraz teleportuje w losowe miejsce. Te itemki są mega mocne. I linijka wuefisty. Słuchajcie tego, bo to jest hit. Po uderzeniu zdejmuje wszystkie efekty oraz blokuje możliwość jedzenia na pięć sekund. Ja wam zaraz to pokażę, to jest...
To jest, to jest, to jest mocne. Mamy kilka miliardów, o, pół biliona mamy takie. Tak, o, tak na bogato. Więc kupmy te monetki i kupmy sobie dużo totemów. Koksiki nie potrzebujemy i chyba to tyle. A, możemy sobie wziąć jeszcze stręże. Lecimy P V P. I co, dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj jest miazga, miazga, miazga. Pa. T- trafiłem go? On może jeść? Nie może jeść chyba. Tak, zablokowałem mu chyba. Tak, o nie, tu jest czterdziestka jest, ty. Siema. Ej, on ucieka, on nam ucieka, on nie ucieka. Ej, El Primo, El Primo. No. Aha, jaka łeba tak stawiam, to jest hit jakiś. Nie no, ja mam takie itemy, ziomek El Primo mi ucieknie. Ej, widzowie, jest źle, jest źle, widzowie. On ma jeszcze miecz nie jeden. No nie, no ucieka nam, dobra. Tam są jeszcze jakieś inne typy, tam wchodzę. Pa, pa. O, tu jakiś, tu jakiś. Albo nie, tak, tak robimy. Pa, pa, pa. Nie. Nie. Popsuliście wszystko. Ty, w, w trójkę mi biją, w trójkę mi biją. Nieźle. Pa, pa, pa. El Primo, El Primo, El Primo ginie. Ja cię kręcę. Dobra, nie będę już totemu nakładał. Mi zaraz secik padnie. O, no. Dobra, nice, zabił mnie. Teraz repair all. <laughs> Robimy tak? O kurde, gdzie ja jestem? Ta linijka jest, to jest najlepszy item, jaki istnieje. Wydaje mi się, że to może być najdroższy item, który kiedykolwiek był na serwerze. Spróbujemy go, spróbujemy go, pa, pa, pa. O, weszło mu ten, ogłuszenie, dobra. Co ty mnie knokasz? Co ty mnie knokasz, koleżanko? I pa. On ma jakiś ten. O, nice, zabiłem go. <laughs> Widzicie to? To blokuje jedzenie koksów. To jest porypane. Pa, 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 pa na tego. Co ty mi tutaj go? Kumplu. Pa, pa, pa. Ty, filu mi biją. O, dobra, czterdzieści, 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 fokus czterdzieści. Dajesz go, dajesz go. Co ty mi bijesz, ty? Bamba była jedna. O, ty. Ja myślałem, że ty... O kurde, ogłuszenie dostałem. Ej, ty, ciemno. Ciemno wszędzie. O, ty. Ciulu. Mocno bije, mocno bije ten, ta czterdziestka. Ty, ładnie bije, ładnie bije. Ja pierdziu. Pyk, pyk. No czemu wszyscy na mnie? Ty co? Ej, no co? Jest taka panda na mnie leci. Chłopaki, ej, chłopaki. A my się dogadamy, my się dogadamy. Teraz seta zdejmuję. Bita, bita. Hehe. Nie ma, nie ma, set mi nie padnie. <laughs> Nie, nie, nie. O, dzień dobry, dzień dobry. Pyk, pyk. Nie może jeść, nie może jeść. Nice. <laughs> Nie mogę. Ej, dobra, linijka. Linijka jest najlepszym, co, co tu istnieje. To jest teraz jeszcze na eventowej, gdzie się nie traci itemów, ale jak zejdzie eventowa i będzie się traciło itemy, no to tam to może nieźle zamieszać. Uuu. No co jest w takim... Chłopaki! Ale no zlitujcie się no! Wy moje fistaszki, fistaszku ty. Dobra, ja tu się zadymę robię. Ja muszę szybko dedać, bo mi set szybko pada. Nie, ja muszę, muszę. Nie, to jest ryzykowne. Ja nie chcę, żeby mi set padł, bo nie mam niczego na zmianę. Ja wam pomogę z nim. No, nie. Dobra, nie, to jest jakiś inny, nie. Dobra, nie. No chodźcie, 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 no, chodźcie, chodźcie. Ja mam linijkę, ja mam linijkę. Zaraz użyjemy jakoś jej. Dobra, którego zaraz rzucimy? Poczekajcie. Nie mam szans, nie mam szans. O shit, no wydupcaj ta. Kurna, ciężko z typem, ciężko z typem. Zdejmiemy seta. Nie ma co nawet walczyć tam z nim. O, o, jest, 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 jest. Ziutuś. No co ty? Ziutek. Ej, ziutek, o, ziut, ziutek ma linię. Ej, ziutek, ej, ziutek, no co ty? I patrzcie, nie mogę teraz jeść przez ten czas, nie mogłem. Ale ziutek nie odwalił to. Ziomek, ziutek odwalił. Pa, pięknie.
Oj, siada, ale siada, ale siada. I patrz teraz, albo nie będę marnował, nie, nie, nie będę marnował, bez sensu, widzicie? I my, my byśmy jeszcze potrzebowali, że tak, kopłybiki. Ty, Jakub mnie troluje. Ty, to ewidentnie Jakub był. Jak nie Jakub, to jestem... <clears throat> Jakub. <laughs> Kolega. Nie masz psychy, jeden versus jeden. Speniał, coś czuję. Speniał. Ajajaj, ej, dobra, nie, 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 nie. No i... Jo, jednak, jednak nie speniał. Ej, ty... No miecz, miecz mi, no, ej, buty mi, ty buty mi zajumał. Ale że daj mi żeś buty. A ja z butów nie wygram, no buty mi zajumał. Oddaj mi moje trampki, no. Chłop mi buty zarąbał. No i cicho biegi mi zarąbał. Nech nie mam. No oddaj mi buty, no. Krzysiu.
Oddaj mi szóstkę.
Krzysiu, ale nie płacz.
Ale no oddaj mi tą szóstkę.
No to już? O, a siłki ty masz? Siłki nie mam. Oskamował. Dobra, nie wiem. On jak, on jak Freeze, on jak Freeze, on jak Freeze klatkę kiedyś oszukał. Raz, dwa, trzy. O ty, świr paleta. O shit, o shit. Ty, nie widzę nic. Ej, ciemno mam. A żeś mi lampę zasadził. Dobra, pa. Stukam cię, teraz pa. Chłopie, ja ćwiczyłem. Karate, kit. Mama mnie w podstawówce brała na lekcję karate. O, ale pięknie, ale pięknie, pięknie, pięknie. Siadło, siadło, siadło. I teraz pyk. I pyk. I nie ma jedzenia, nie? <laughs> Gdzie jesz, gdzie jesz? Ej, czemu ci, ej, czemu ci nie bije hitów? Co jest? Aha, cheaty masz, nieźle. Dobrze, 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 pięknie, pięknie, pięknie. Pięknie. O, shit, ale żem postawił, no. Jestem geniuszem. No to co ty robisz? Ej, kolego. O, Jezu. Oj, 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 oj.
Uuu, ziutuś.
<laughs> Kumplu. Ej, dobra, ale włączę te cheaty, włączę te, bana będziesz miał, bana ci dam. Wyłącz to.
Ziutuś.
To nic nie bije ci, ej, masz lepszą myszkę.
Tak jest, od mamy pożyczyłem.
Dobra, pięknie, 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 ale wpadł, ale wpadł jak kompot, w, w, śliwka w kompot.
Yy.
U, buty, spodnie.
Co mi znowu pękło?
Dobra, patrz, patrz, widzisz, mam, mam jaja, mam jaja, mam jaja ze stali.
No.
Zdjąłem, spo, zdjąłem spodnie i...
Może je zostali?
Kurna, ale tak przegram, to będzie... O, żeś mi wyrypał, ale żeś mi wyrypał.
U, ale to popło, ale to popło.
Ale żeś mi bombę zasadził.
Double popik był.
Jest, jest.
Yy.
Dobra, kla, klata ci padła? Dobra, też mam honor, też mam honor. Dobra, dobra. I, o kurna, nie trafiłem. Nie, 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 nie.
Chodź tu! Yeah!
Zachciało mi się o honor jakiś, zachciało mi się honor.
No, to dzięki za honor, ni.
No.